Przede wszystkim musimy się zalogować do tej aplikacji. Po zalogowaniu oczywiście kilka słów wstępu, czyli dzięki tej współpracy między AGH a Politechniką Warszawską powstała taka aplikacja dzięki współpracy z profesorem Myszką, który przez lata prowadził różnego rodzaju eksperymenty dotyczące żeliwa ADI. Udało się zgromadzić ileś tych danych i dzięki tym danym mogłem przeprowadzić po pierwsze wyuczyć pewne algorytmy, a następnie zrobić taką aplikację. Aplikacja służy do prognozowania, czyli do przewidywania właściwości mechanicznych, wytrzymałość na rozciąganie, granica plastyczności, wydłużenie przy zerwaniu oraz twardość. Dodatkowa funkcjonalność, którą za chwilę Państwu też zaprezentuję, to jest możliwość przewidywania tych właściwości na podstawie tych 10 predyktorów, o których wcześniej wspominałem, a jak również możliwość symulowania maksymalnej wytrzymałości tych wszystkich, przepraszam, parametrów. I przechodząc dalej, <clears throat> na początku podstawowa funkcjonalność, czyli podając podstawowe pierwiastki, udział procentowy tych pierwiastków oraz parametry obróbki cieplnej, jesteśmy w stanie wyprognozować z prawdopodobieństwem 96% takie właściwości. Ja tutaj podam jakieś przykładowe, które kiedyś wpisałem, żeby nie tracić czasu na to wpisywanie. Naciskamy prognozuj i dla tych parametrów otrzymujemy te cztery właściwości mechaniczne, czyli wytrzymałość na rozciąganie, granicę plastyczności, wydłużenie przy zerwaniu oraz twardość. Czyli to jest taka podstawowa funkcjonalność. Następnie <clears throat> wykonałem symulację z wykorzystaniem Prometeusza i już Państwu opowiem, na czym to polegało. Otóż ta symulacja polegała na podzieleniu każdego z tych 10 predyktorów, tych cech, na 5 wartości, tak aby każda wartość jednej cechy odpowiadała wszystkim pozostałym cechom. W wyniku tak wygenerowanej tablicy uzyskano prawie 10 miliardów rekordów. Dokładnie tam 9 miliardów mamy tutaj napisane. Każdy z tych rekordów został poddany predykcji i określono maksymalną wartość wytrzymałości, w tym przypadku na rozciąganie. I przeprowadzimy taką symulację teraz. To potrwa no, kilkanaście, kilkadziesiąt sekund i otrzymamy wyniki. I widzą Państwo, że bez skorzystania z Prometeusza, no niestety nie udałoby mi się czegoś takiego zrobić z wykorzystaniem zwykłego komputera, gdyż sam taki zbiór zajmuje prawie 700 megabajtów, czyli tyle co jedna płyta CD. I co tutaj mamy? Na górze mamy właściwości mechaniczne, czyli widzimy maksymalna wytrzymałość na rozciąganie wynosi 2018 newtonów na milimetr kwadratowy. Pozostałe właściwości również są przedstawione. No niestety składu chemicznego i parametrów obróbki cieplnej w tym przypadku Państwu nie zaprezentowałem, gdyż no również może mieć to znamiona komercyjne, dlatego nie będę tego tutaj prezentował. Zobaczmy sobie inną wartość, na przykład niech to będzie granica plastyczności i symulacja wygląda dokładnie tak samo. Zobaczmy, ile ta granica plastyczności wyniesie. Także widzą Państwo, że moc obliczeniowa jest bardzo istotna tutaj. Na zwykłym komputerze nie da się tego niestety zrobić. O, mamy tutaj, że maksymalna granica plastyczności wynosi 1600 newtonów na milimetr kwadratowy. Widzimy, że od razu pozostałe właściwości również się zmieniają. Natomiast moim zdaniem najlepszą funkcjonalnością, którą chcę Państwu teraz zaprezentować, będzie dobór parametrów. Otóż na przykład otrzymujemy w przemyśle zapytanie, że nie potrzebujemy maksymalnej wytrzymałości na rozciąganie, ale minimalną na przykład rzędu, nie wiem, 1400 newtonów na milimetr kwadratowy, czyli to minimum musimy spełnić i wtedy dobieramy sobie pozostałe właściwości, sprawdzamy, czy one są zgodne z zamówieniem, zgodne z normą i otrzymujemy dokładne rozwiązanie, czyli przy takim składzie chemicznym, przy takich parametrach obróbki cieplnej jesteśmy w stanie może nie wygenerować, ale otrzymać takie właściwości mechaniczne. Oczywiście te parametry możemy sobie dobierać w zależności od wytrzymałości, prawda, od twardości, granicy plastyczności i tak dalej. I myślę, że to będzie jedna z bardziej przydatnych cech, które będzie można wykorzystać w przemyśle i nie tylko. Także w taki sposób wyglądała taka aplikacja. Chciałbym tutaj na koniec powiedzieć, że to jest jedno z zastosowań sztucznej inteligencji w przemyśle. Tych zastosowań jest dużo więcej, tych rozwiązań jest dużo więcej, których Myślę, że koniecznym warunkiem jest gromadzenie danych. Zresztą sobie poradzimy, natomiast bez danych, bez kolekcjonowania tych danych, no nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Natomiast wykorzystanie sztucznej inteligencji jest dosyć istotną sprawą, gdyż wytwarza nam pewną wartość dodaną i ta wartość dodana tworzy pewną przewagę konkurencyjną. Jesteśmy lepsi niż nasza konkurencja. Mając dużą ilość tych danych, możemy te dane obrabiać i uzyskiwać pewne dodatnie efekty. I myślę, że tyle tutaj na temat wykorzystania tej sztucznej inteligencji. Oddaję głos pani dziekan. Bardzo dziękuję za uwagę.